Dzień dobry Państwu. W lublin kropka com kropka p l uruchamiamy nowe okienko. Czas na Solidarność. Co tydzień w środę o czternastej trzydzieści będziecie Państwo mogli rozmawiać z przedstawicielami, słuchać przedstawicieli związków N S Z Z Solidarność. Naszymi gośćmi dzisiaj w programie inauguracyjnym jest sekretarz związku, pan Marek Wątorski i pan dyrektor Jan Karwański z P K O B P z Lublina. Rozmawiać będziemy o dwudziestym drugim półmaratonie, który odbywa się jak zwykle w czerwcu, w pierwszy weekend czerwca, nie kłamię, tak? Jest to już tradycja, bo już w zasadzie trzy pokolenia biegaczy uczestniczą w tym naszym biegu, bo Lubelszczyzna się zaczyna rozbiegać. Ale myślę, że ten maraton, półmaraton jest szczególny, ponieważ y, trochę przypomina bieg przez płotki z pewnymi problemami.
No, trzeba powiedzieć, że po pierwsze cała historia, geneza biegu, biegu Solidarności Lubelski Lipiec tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, co legło u podstaw tego, że, że, że taki pomysł w ogóle zrodził się w regionie środkowo-wschodnim, w zarządzie regionu N S Z Z Solidarność, no to po pierwsze kwestia dotycząca kultywowania historii, no tej istotnej, znaczącej historii na drodze naszego kraju, naszego państwa, w drodze do wolności, suwerenności, niepodległości państwa. Także stra- lipcowe strajki w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku na tej naszej ziemi lubelskiej, na Lubelszczyźnie, gdzie zapoczątkowane zostały w Świdniku, to było otwarcie się Polski na demokrację. I dzisiaj też jest jakby taki moment, to jest dwudziesta piąta rocznica tak wolnych wyborów, dla niektórych wolnych, mniej wolnych, tak,
No, ćwierć wolnych.
dokładnie, no Sejm kontraktowy i tak dalej, ale był to jakiś, nazwijmy to, duży, duży entuzjazm i oczekiwania, tak? Ale nie byłoby tego osiemdziesiątego dziewiątego roku, czwartego czerwca, gdyby nie było lubelskiego lipca w osiemdziesiątym roku, następstwem czego później były strajki na Wybrzeżu, no i rejestracja Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność.
Upamiętniać można różnie, można upamiętniać pomnikami, uroczystościami, ale także w sposób aktywny, bo bieg, ruch to jest właśnie wolność.
To jest właśnie ten pomysł dotyczący właśnie wolny. No, wielu biegaczy mówi, że kiedy biegną, są wolni, tak? Wtedy jakby y, odcinają się od całej rzeczywistości, walka sam, z samym ze sobą, tak, z dystansem jest, jest dla nich najbardziej dokładnie, kiedy przekracza się metę.
A na koniec ten hormon radości, który się udziela.
I, i stąd ten pomysł, który zrodził się w dziewięćdziesiątym trzecim roku, kiedy, kiedy postanowiono właśnie zorganizować meeting sportowy, międzynarodowy meeting sportowy, to było głośne wydarzenie na skalę Polski. I, i ten mityng zapoczątkował Biegi Solidarności. Formuła Biegu Solidarności ewoluowała oczywiście, ale z nastawieniem, najistotniejszym nastawieniem na młode pokolenie mieszkańców Lublina i Lubelszczyzny i stąd w różnych edycjach bierze udział od trzech, czterech, do nawet do siedmiu tysięcy dzieci i młodzieży. To jest, to jest tak, to jest potężne wydarzenie i logistyczne, tak, przedsięwzięcie, a po drugie właśnie poprzez bieganie, poprzez to, że marka Biegu Solidarności to już jest dwadzieścia dwa dwa lata, wyrasta ponad region, no i oczywiście aspekt dotyczący ewolucji biegu głównego, bo biegi młodzieżowe, dziecięce to są biegi na ulicach miasta, miasta Lublina, czy też na, na płycie stadionu dla najmłodszych, ale ewolucja biegu krótkodystansowego głównego na trasie Świdnik-Lublin, upamiętniająca wydarzenia właśnie z lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, nastąpiła w ubiegłym roku i po raz pierwszy w ubiegłym roku y, przeprowadziliśmy pierwszy półmaraton, lubelski półmaraton y, Solidarności.
W różnych grupach. I wyrasta ponad region. To jest ogromne wyzwanie dla działaczy związkowych, ogromne wyzwanie dla zarządu regionu, ale także świetna możliwość do wsparcia tego przedsięwzięcia przez szlachetnych przyjaciół.
No bez, bez przyjaciół nie, nie, nie moglibyśmy zafunkcjonować w tej przestrzeni.
No tak. Ja się...
A skąd to zainteresowanie, panie dyrektorze, tą imprezą?
No może tak, zacznę od tego, że ja się bardzo cieszę, że P K O Bank Polski jest generalnym sponsorem, głównym sponsorem międzynarodowych już dwudziestych drugich biegów Solidarności w Lublinie, lipiec osiemdziesiąt. Ja powiem tak, bank od dwa tysiące trzynastego roku aktywnie wspiera aktywne sporty, w tym szczególnie bieganie. Powstał taki program, program wewnątrz banku Biegajmy Razem. Mamy stronę w w w kropka biegajmy razem kropka p k o kropka p l, na której zawsze podajemy aktualności, gdzie sponsorujemy, jakie biegi. I to jest jak gdyby w tej chwili w banku no, ważny kanał taki marketingowy i wspierający aktywność Polaków. Powiem tak językiem bankowym, że uważamy, że bieganie jest najlepszą lokatą dającą zyski w ciągu całego życia i uważamy, że warto w to lokować, inwestować.
Inwestować.
Zauważmy, że do biegania nie potrzeba większych nakładów. Mogą uprawiać szerokie rzesze Polaków i ci, którzy większy mają dochód, i ci, którzy może trochę mniejszy. Wystarczy charyzma, wystarczy może niewielki nakład i wystarczy no, taka wewnętrzna mobilizacja, że się chce biegać, prawda. Powiem więcej, że w banku mamy drużynę biegających, która aktywnie biega i coraz się rozszerza i zawsze uczestniczy w tego typu imprezach. Zawsze też przy tego typu imprezach staramy się łączyć taką wewnętrzną działalność charytatywną i tutaj w przypadku tego biegu w Lublinie też to ma miejsce. Biegniemy, mam, kreujemy takie hasło „Pobiegnij dla Marcela i Marysi”. To jest związane z działalnością naszej fundacji przy P K O Banku Polskim. Jeżeli określona liczba zawodników pobiegnie z kartkami przyczepionymi do koszulek „Biegnę dla Marysia” bądź dla Marcela bądź Marysi, to wówczas wiemy, jaka jest sytuacja potrzebujących, potrzebujących przy ratowaniu życia. Pieniądze są no, niezbędnym tutaj elementem i wówczas fundacja wpłaca pieniądze na konta, które pomogą w ratowaniu życia, w tym przypadku tych dwojga dzieci.
Czyli pomysł szlachetny i realizacja zależy tego pomysłu od uczestników w dużej mierze.
Od uczestników oczywiście.
I ja tylko dodam, że kartki do koszulek, do przyczepienia dla tych dwojga dzieci będzie można pobrać u organizatorów, też u pracowników banku przed rozpoczęciem. Myślę, że warto połączyć taką aktywność, podnoszenie własnego, własnej, własnego zdrowia z taką, takim celem charytatywnym, mając w zasadzie przy biegnięciu taką satysfakcję, że pomogłem Marcelowi bądź Marysi.
No tak, zdrowie to jest bogactwo, więc nie jest to bogactwo wymierne zerami na koncie, ale to ważniejsze i, i, i które jest nam bardziej potrzebne.
Tak. Dokładnie, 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 dokładnie,
A warto, warto podkreślić, myślę, właśnie tą, tą, tą ideę i, i, i tego przedsięwzięcia charytatywnego, które jakby wpisuje się w ogóle no, w to, czym N S Z Z Solidarność jest jako, jako związek zawodowy i, i u podstaw czego związek zawodowy powstał. To właśnie jest ta solidarność międzyludzka i myślę, że to jest taki wymierny przykład, tak, tego, że uczestnicząc w tym biegu naszym solidarnościowym możemy wesprzeć no, kogoś potrzebującego, krótko mówiąc.
dokładnie.
E, o, oczywiście w ramach biegu Solidarności jest też akcja y, trzecia, charytatywna, sponsorska, bo tutaj mamy jakby element e, ten, że przez, poprzez samo uczestnictwo, pobierając odpowiednią kartę organizatora, czy też przedstawicieli banku, możemy wesprzeć, tak, i wpisać się w, w akcję charytatywną, ale też Fundacja Ruchu Solidarności Rodzin, która jest jakby y, y, współpracuje, jest jakby kontynuatorką Ruchu Solidarności Rodzin, który zrodził się w osiemdziesiątym pierwszym roku.
Wpisanym zresztą w, w, w pewne założenia i strategię działania N S Z Z Solidarność. To właśnie tu w Lublinie taki ruch Solidarności Rodzin powstał. My jesteśmy kontynuatorem tej idei i stąd też w tym naszym biegu ten akcent charytatywny też się pojawi, tak zwany bieg V I P, sponsorowanie przez bieganie i tutaj jest opłata pięćdziesiąt złotych od każdego uczestnika, który zadekretuje za, czy też przejawi swoje zainteresowanie, żeby w takim biegu uczestniczyć i całą sumę pieniążków zebranych podczas tego biegu od uczestników przekażemy na, na stypendium dla zdolnych dzieci z rodzin wielodzietnych.
Ile taki V I P musi przebiec metrów?
To jest niespełna dwa kilometry. Niespełna dwa kilometry można przebiec, można przespacerować, można zaakcentować swoją obecność, że się z tym identyfikuję, że poprzez to chcę pomóc i, i myślę, że też warto na to poprzeć. Czyli możemy tak naprawdę podczas tych biegów charytatywnych upiec trzy pieczenie na jednym ogniu. To jest coś, coś fajnego i myślę, że warto dzięki Państwa udziałowi również, że możemy dzisiaj tutaj być, mówić o tym, zachęcić wszystkich do tego, żeby uczestniczyli w tym fajnym przedsięwzięciu.
Uczestniczą krasnale, maluchy.
To jest jakby drugi etap. Może zatrzymajmy się na chwilę, tak? I dwa zdania na temat programu w ogóle, dokładnie.
Po kolei.
Więc tak, zapisy, jeżeli chodzi o biegi uliczne, które startują z, uli- z placu Łokietka na Aleje Zygmuntowskie, to jest dystans niespełna dwóch kilometrów, nie dwa i pół, dwa i pół kilometra, bo nie kończymy w tym roku na stadionie lekkoatletycznym biegu. Będzie to około dystans dwóch kilometrów. Zapisy trwają cały czas w biurze biegu. Wszystkie informacje są dostępne na stronie internetowej Regionu Środkowo-Wschodniego. Biuro czynne od ósmej do szesnastej na ulicy Królewskiej. To są biegi uliczne. Ich start siódmego czerwca, plac Łokietka. Rozpoczynamy o godzinie dziewiątej trzydzieści startem V I P, właśnie tego biegu sponsorowanego. Następnie co dwadzieścia minut, bo to w zależności od tego, jak nam się, jak nam ładnie będzie nam dokładnie, bo to jest bezpośredni kontakt również ze służbami na trasie, wtedy puszczamy kolejne grupy.
Już jak się V I P-y zmęczą, to wtedy... Bo rozumiem, że Zamojską w dół tędy lecicie, tak?
No tych grup jest, proszę Państwa, prawie dziewiętnaście grup z, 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 z placu Łokietka. Na dzień dzisiejszy dane szacunkowe to jest ponad trzy tysiące osób już zapisanych, także my szacujemy, że pobijemy i tutaj w tym wypadku rekord, że wystartuje nam około pięciu tysięcy dzieci, młodzieży i dorosłych. I tu w tym również przypadku z punktu widzenia ruchu kołowego zamykamy całą ulicę na, na, od ulicy, od placu Łokietka do Alei Zygmuntowskich, do stadionu, do, tak naprawdę do ulicy Pił, Alei Piłsudskiego. W całości będzie ta trasa zamknięta dla ruchu kołowego przez kilka dobrych godzin. Kolejne jakby biegi dotyczą najmłodszych naszych uczestników. To są przedszkolaki, od trzylatki, cztero, pięcio, sześciolatki, tam są odpowiednie nazwy, Bobas, Skrzat, i tak, Śpioch i tak dalej.
Tutaj zapisy do tego biegu prowadzimy od godziny dziesiątej na płycie stadionu piłkarskiego, no, dla każdego znanego Motoru Lublin, bo tam Motor Lublin rozgrywa, rozgrywa swoje mecze i tam od godziny dziesiątej prowadzimy zapisy grup przedszkolaków, i ta, a także grup juniorów, my to tak nazwaliśmy, klasy od pierwsza, druga, trzecia klasa szkół podstawowych.
Tak.
Ten pomysł dotyczący klas szkół podstawowych yy, zakwitł w ubiegłym roku na wniosek rodziców. Rodzice, rodzice bardzo chcieli, żeby właśnie pierwszoklasiści, między innymi pierwszo czy klasy dwa, drugie czy trzecie szkół podstawowych uczestniczyły w tym wydarzeniu Biegu Solidarności, ale jednak dystans dwóch i pół kilometra uznawali, że był to za długi dystans.
Jest za duży.
W związku z powyższym na, prosie, na prośbę rodziców organizator postanowił taki bieg na płycie stadionu zorganizować. W ubiegłym roku był to tartan, w tym roku będzie to pięknie przystrzyżona piłkarska trawa. Myślę, że to też będzie okazja dla tych młodych ludzi na to, aby być może po raz pierwszy w życiu być na stadionie piłkarskim i na murawie stadionu piłkarskiego. Także serdecznie zapraszam i zachęcam z rodzicami.
Może nie w Brazylii, ale w Lublinie.
Dokładnie tak, ale jest to przeżycie. Ja sam pamiętam, jak stawiałem pierwsze kroki piłkarskie kiedyś, to, to dla mnie było to olbrzymie przeżycie dotknąć tej trawy, na której zawodnicy grali.
Dotknąć tej trawy.
No i oczywiście ostatni element, który tu jakby z punktu widzenia marketingowego, takiego już ogólnopolskiego, trzeba powiedzieć międzynarodowego, bo Bieg Solidarności jest biegiem międzynarodowym, no to jest półmaraton. I, i tutaj, tutaj półmaraton to już tych chylę czy chyla czoła wobec sponsora generalnego, bo, bo to przedsięwzięcie, jak też i to dziecięce przedsięwzięcie, no wymaga środków finansowych i bez, bez wsparcia finansowego nie bylibyśmy w stanie tego ciężaru udźwignąć.
No tak, pani redaktor pytała jeszcze dlaczego mnie, więc ja tak kontynuując, może tak krótko, oprócz tego, co powiedziałem, bo to jest tak zasadnicze, ale jeszcze jest coś, co jest wielką rzeczą, to jest lip-, lubelski Lipiec osiemdziesiąt, który tak naprawdę jest własnością i Lublinian, i Polaków, prawda? Jest własnością. Bank też jest własnością Polaków, więc tak, tak, tak.
Do tego też chciałam nawiązać, że Solidarność też jest własnością Polaków, a
Tak, tak jest.
Więc jak to w, tak, <laughs> dokładnie.
Bank Polski też do nas należy, więc
Więc jak to w tej piosence, jak nie my, to kto?
jak nie my, kto kto. Ale dobrze, że jesteście.
No dokładnie.
Słusznie pan, pan dyrektor to, to, to zauważył. Rzeczywiście przebicie się medialne, przebicie się w, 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 tą, w tą pamięć historyczną z lubelskim lipcem, no przysparzało nam jako członkom N S Z Z Solidarność tutaj w Lublinie, na Lubelszczyźnie, no wiele, wiele trudu i wysiłku. Jednak, jednak Napisana historia, że, że Gdańsk, że, że ktoś przeskoczył przez ten mur kiedyś, tak, że to, to tam się zaczęło, jakby przyćmiło dokonania, dokonania tych tutaj zwykłych, szarych ludzi, bez których, bez których nie byłoby niepodległości, krótko mówiąc. Wielka odwaga przede wszystkim, bo warto podkreślić zasadniczą rzecz. W lubelskim lipcu nie było ofiar. Robotnicy nauczeni doświadczeniami krwawymi, doświadczeniami z lat poprzednich, nie wyszli na ulicę, nie dali się sprowokować i strajkowali w swoich zakładach pracy. Te, te efekty i te doświadczenia spowodowały, że odnieśliśmy później w Gdańsku sukces, bo ta nauka poszła, poszła w Polskę.
Poszła dalej, nad morze.
Poszła w Polskę. No, poszła nad morze, poszła na, na, na Śląsk, poszła do Szczecina, tak, bo to, były to, to był ten efekt. E, więc bieg międzynarodowy, rozsławiamy dokonania mieszkańców Lublina i Lubelszczyzny w drodze do wolności naszego, naszej ukochanej ojczyzny. E, pracujemy, współpracujemy z Bankiem Polskim, e, więc, więc trasa Świdnik-Lublin historyczna.
Trasa Świdnik-Lublin.
Oczywiście trasa jest na tyle ciekawa, że ona przebiega no, oczywiście port lotniczy. Dzisiaj okno na świat naszej, naszego, naszego miasta, naszego województwa. Warto to promować. Park Technologiczny Świdnicki. Warto zapromować. Później przebiegamy, oczywiście no, akurat tych miejsc historycznych nie trzeba promować w tym aspekcie, nazwijmy to gospodarczym, ale pamięci historycznej na pewno tak. To jest niemiecki obóz koncentracyjny, obok którego przebiegamy. Ale też za chwilę zawodnicy z Polski, ze świata przebiegną obok pomnika Krzyża Wdzięczności właśnie robotników Lublina, Lubelszczyzny, którzy, którzy odważyli się stawić czoło władzy komunistycznej. No i później już rondo lubelskiego Lipca i Aleje Zygmuntowskie.
I na miejsce.
Dystans, dystans dwadzieścia jeden kilometrów, dziewięćdziesiąt siedem i pół metra. Trasa atestowana w pełni. Na dzień dzisiejszy blisko siedmiuset zawodników zapisanych do, do biegu półmaratońskiego. Zawodnicy, można powiedzieć, egzotyczni, ale z punktu widzenia osób, które interesują się sportem, yy, zawodnicy z Kenii dają gwarancję wysokiego poziomu sportowego. No i oczywiście dokładnie i, i do tego dochodzi sprawa oczywiście nagród, które, które, które byliśmy w stanie e, wspólnie wypracować.
I że trzeba gonić będzie szybko.
Pierwsza nagroda w biegu głównym Open to jest kwota trzy tysiące złotych, druga dwa, trzecia półtora tysiąca, czwarta tysiąc, piąta nagroda pięćset złotych, oczywiście w kategoriach kobiet i, i mężczyzn. Do tego, do tego dokładnie do tego, do tego dochodzi sześć klasyfikacji
Czyli podium z paroma schodkami.
wiekowych. I tutaj mamy też bardzo cenne nagrody ufundowane przez sponsora generalnego. Do tego dochodzi, do tego dochodzi również klasyfikacja najlepszego zawodnika z województwa lubelskiego, bo w latach poprzednich właśnie no, bywało tak, że no niestety nasi zawodnicy pomimo wysiłku no nie, nie mieliśmy szans, więc ta klasyfikacja jest, to jest taki ukłon.
Nie mieliśmy szans. A teraz jeszcze chyba związkowiec będzie
Jest naj, najlepszy związkowiec i kobieta, mężczyzna, ale też wyszliśmy z propozycją i to jest taki pierwszy ruch nasz w tym kierunku, zaproszenie można tak powiedzieć, że w ramach półmaratonu, Lubelskiego Półmaratonu Solidarności drugiego w bieżącej edycji przeprowadzimy mistrzostwa szkół wyższych w półmaratonie.
w tym roku, tak?
I tutaj jakby współorganizatorem tego są uczelniane A Z S-y. I przeprowadzimy również mistrzostwa drużynowe, mistrzostwa służb mundurowych województwa lubelskiego. Jeżeli traktujemy tą realizację w bieżącym roku jako taki, jako badanie, papier lakmusowy wręcz. Jeżeli spodoba się ta inicjatywa, to myślę, że w następnych latach na starcie półmaratonu stanie szereg drużyn z segmentu służb mundurowych, to jest pięciu zawodników drużyna i, i z naszych uczelni, no, szczycimy się dużym potencjałem uczelni, także sportowym również.
To będziemy ją kontynuować. Ale niestety czas nas goni. Biegniemy w takim razie w sobotę, siódmego czerwca.
siódmego czerwca
Zapraszamy wszystkich Państwa, wszystkich naszych widzów, kibiców do uczestniczenia czynnego jako biegacze czy do dopingowania nas.
kibiców również na trasę.
Dziękujemy Państwu serdecznie za spotkanie. Do zobaczenia w przyszłą środę o czternastej trzydzieści, bo czas na Solidarność jest cały czas, a u nas w naszej ramówce zapraszamy na środę. Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy Państwu. Dziękujemy Państwu.